Tam jak mu schodzi, musi przesterować, dać wszystko na zero, żeby przejść na tą i tą, z tą jechać. A jak tego nie zrobi, to...
Super.
Śmiało.
To będziemy naprawdę szczęśliwi. Się do czegoś przybliżymy delikatnie. To sobie zdjęcia na A my idziemy za tymi drzwiami, tu jest ślepa ulica, nie?
Dobra.
Powolutku, mała. Wszystko pod kontrolą, wszystko dobrze. Idziemy, idziemy, ma dźwięk. Ale fajnie, od razu.
No.
Tak, wysoko. To kolega będzie oglądał, potem kolega wróci. Tutaj. Będzie zmiana na powrocie. Wszyscy są?
Wszyscy.
Już jesteśmy w domu.
Wiem, ale to wiesz.
Przepraszam.
Przepuść pana tutaj.
Powinno się udać. Musi się udać.
Jedna już jedzie.
Jest tak, po kim się bierze i światła są. Okej.
Hamulec puszczam.
W każdym bądź razie, jak widać, jest nowoczesność, dotarła do Polski, nawet dosyć ładny. No i dobra. Zuzia, naciśnij do przodu. Tak mocniej, mocniej. Powoli, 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 powoli. To bardzo powoli. To nie jest wyścigowa lokomotywa, tylko to jest bardzo lokomotywa. Kolega obserwuje mniej więcej. Tylko do lekkiego jeżdżenia, z ciężkich pociągów zresztą. I tak mniej więcej wygląda na tych maszynach jazda. Oczywiście jest to wszystko idzie wolno, jak jest pociąg, prawda? Teraz lekko przyhamujemy. Powinno się udać. No i się udaje.
A to jest do tłoczków, tak?
Tak, dosyć. Nic nie można podeprzeć na zasadzie, że coś tam położyć cegłę, nie da rady. Na pewno trzeba używać, czuwać nad nim, pracować i pokazywać, że się czuje, pracuje i że się żyje, nie? W ten sposób. Aha, to też mi robisz?
Jeszcze raz.
No. Tu jest duży plus, że jest cicho, spokojnie, nic nie wibruje, nie tak jak na tych, oj, no można właśnie.
I można zasnąć.
Warunki są bardzo przyjemne.
Już nie ma huku, sprężarka za uchem.
Nie. Tak, jak pan mówi, pan coś wie, pan dużo wie.
Jeżdżę 40 lat jeździłem.
No to bo słyszę, że pan coś tutaj sporo wie na ten temat, tych właśnie, że tu huk jakiś sprężarek za ścianą i tak dalej, nie? Że jest. No to był pobudzacz, nie? Jak taka nagle sprężara się włącza i z łomotem i tak co parę minut, no to naprawdę ciężko.
No, to zgłupieć można było.
No, niestety świat poszedł do przodu. Tak jak tu przed nami stoi ten Wojtowa.
To czyja to jest?
Maxima, na się Wojta z Kiel, niemiecka.
Ale ona chyba manewrowa, nie?
Wie pan? No to jest manewrowa, tak, z urzędu, ale ją będą mieli jako pociągową. Tak, próbowali.
O, proszę, to ile ona ma?
Chociaż na razie ona jest na...
To dużo moc musi mieć.
Jakoby miała bardzo dużo. Ja akurat na niej nie jestem przeszkolony. Zahamujemy, zostawimy.